Cześć! W poprzednim filmie dowiedzieliśmy się o narzędziach kalendarza wizyt, jak dokonywać rezerwacji i jak dokonywać płatności. W tym filmie pokażę Ci, jakie inne opcje są dostępne w widoku wizyty. Najpierw przejdź do kalendarza wizyt i otwórz wizytę, aby sprawdzić jej szczegóły. Okno wizyty jest podzielone na trzy sekcje. Lewa sekcja jest idealna do zarządzania dodatkowymi zadaniami rezerwacji. Lewy górny blok wyświetla kluczowe szczegóły spotkania, takie jak specjalista, data, godzina i czas trwania. Wszystkie te dane można edytować jednym kliknięciem. Możesz również przypiąć określone pola, aby dostosować swój przepływ pracy w sekcji pól zaawansowanych, takich jak komentarz, zasoby, kategorie wizyt i kod kolorów. Przypięte pola są oznaczone kolorami. Czerwony dla przypiętych, biały dla nieprzypiętych. W sekcji Powtórzenie wizyty możesz zaplanować powtarzające się wizyty. Po prostu nazwij swój szablon powtórzenia. Wybierz interwał powtórzenia, określ czas i datę rozpoczęcia powtórzenia, maksymalną liczbę powtórzeń lub datę zakończenia oraz czy chcesz dokonać rezerwacji z klientem czy bez niego. Na koniec naciśnij przycisk Utwórz powtórzenie. Następnie w sekcji Powiadomienia o spotkaniach możesz skonfigurować powiadomienia o potwierdzeniach rezerwacji, przypomnienia przed wizytą i przypomnienia o powtórnej wizycie. Możesz też wysłać wiadomość do swojego klienta bezpośrednio stąd. Możesz również wybrać, jak długo przed wizytą powiadomienia mają zostać wysłane. Pamiętaj, że aby wysyłać powiadomienia S M S lub WhatsApp do swoich klientów, potrzebujesz agregatora S M S lub integracji chatbota połączonego z Altegio. Jeśli przejdziesz do sekcji Odpis materiałów eksploatacyjnych, możesz dodać materiał, który został użyty podczas wizyty, a także jego ilość. Możesz również zobaczyć tutaj zestawienie materiałów powiązane z usługą, a nawet dodać kolejne zestawienie materiałów do wizyty. W menu Historia zmian możesz sprawdzić każdą zmianę wprowadzoną w spotkaniu, kiedy nastąpiła zmiana i kto ją wprowadził. W sekcji centralnej znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz, aby zarządzać statusami wizyt, dodawać usługi lub produkty i obsługiwać płatności.
Tutaj możesz zaktualizować status wizyty, czy klient potwierdził spotkanie, przybył, czy się nie pojawił. Gdy klient potwierdzi wizytę, możesz zmienić status na potwierdzony. Wizyta zmieni wtedy kolor na fioletowy. Jeśli klient nie pojawił się na wizycie, zmień status na nie przyszedł. Wizyta zmieni kolor na czerwony. W ten sposób możesz łatwo śledzić pominięte wizyty. Gdy klient się pojawi, zmień status na przybył. Wizyta zmieni kolor na jaśniejszy pomarańczowy. Kliknięcie na nazwę dodanych już usług i produktów pozwala dostosować ich szczegóły, takie jak ilość, cena, dodany rabat i całkowity koszt. Często używane usługi dla przydzielonego personelu są wyświetlane w celu szybkiego wyboru. Możesz przełączać się między przeglądaniem usług i produktów. Dostęp do płatności znajduje się również w środkowej sekcji. Kliknij przycisk Zapłać, aby kontynuować płatność. Po prawej stronie zobaczysz podsumowanie usług i całkowitą cenę. W sekcji płatności wybierz szybką płatność, aby zapłacić gotówką, kartą lub linkiem do płatności. Jeśli klient wcześniej kupił karnet lub kartę podarunkową, można ich użyć również tutaj. Płatność podzielona umożliwia dzielenie kwoty na różne metody, takie jak gotówka, karta, karty podarunkowe i karnety. Możesz również wydrukować paragony P D F albo anulować płatność za pomocą ikony kosza. Prawa sekcja koncentruje się na zarządzaniu klientami. Wyświetla szczegóły klienta i daje dostęp do historii, danych lojalnościowych, statystyk, wiadomości, połączeń, konta klienta i plików. Często używane sekcje możesz dodać do ulubionych, aby szybciej do nich wracać. Możesz również skontaktować się z klientem na WhatsApp bezpośrednio stąd, naciskając zielony przycisk. W historii wizyt możesz zobaczyć wszystkie poprzednie wizyty, datę, godzinę, pracownika, status rezerwacji, otrzymaną usługę, koszt usługi i zapłaconą kwotę. W sekcji Lojalność możesz zobaczyć karnety i karty podarunkowe zakupione przez klienta, wykorzystane i pozostałe saldo oraz datę ważności. Możesz również sprawdzić, czy klient ma kartę lojalnościową i wydać ją, jeśli to konieczne. W sekcji statystyki możesz zobaczyć raport całkowitych przychodów klienta, zestawienie usług, które zarezerwował, liczbę rezerwacji każdej z nich oraz personel, u którego rezerwował. W wiadomościach i połączeniach zobaczysz wysłane wiadomości oraz historię połączeń.
W menu konta klienta możesz otworzyć dla niego konto. Wybierz typ konta, kwotę początkową i pracownika otwierającego konto. Na koniec w sekcji Pliki możesz przesłać dokumenty lub zdjęcia, na przykład dokumentację medyczną klienta. Znajdziesz tutaj również kategorię klienta, na przykład nowy albo lojalny klient oraz notatki, które dla niego dodałeś. Tutaj możesz również określić, czy klient dokonuje rezerwacji w imieniu innego gościa, a w takim przypadku podać imię i nazwisko osoby, której rezerwacja dotyczy. W tych opcjach możesz znaleźć zarejestrowane dane klienta w swoim łańcuchu, w tym datę ostatniej wizyty, całkowitą liczbę wizyt, bieżące saldo płatności, wartość usług i produktów sprzedanych im oraz kwotę, którą zapłacili. Następnie zobaczysz podział opcji lojalnościowych, które Twój klient ma aktywne, takich jak karty podarunkowe, karnety i karty lojalnościowe. Na końcu, na dole, znajdziesz dodatkowe dane dotyczące wizyty, w tym szczegóły utworzenia wizyty i jej status płatności. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania, możesz skontaktować się z nami za pomocą czatu wsparcia, WhatsAppu lub Telegramu. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować oraz kliknąć kartę powiadomień, aby uzyskać więcej filmów. Do zobaczenia następnym razem.